A więc zacznijmy. Storm Master, teraz już prawidłowa rozgrywka. Zaczynamy scenariusz zerowy, czyli nie ma nic wcześniej w grze. Wszystko zaczyna się od zera, zarówno dla nas, jak i dla Szarkani. Wyłączone bitwy trójwymiarowe i poziom trudności trzeci z pięciu. Ok. Teraz co trzeba zrobić na początku, żeby nasze królestwo nie skończyło marnie i żebyśmy w zasadzie to my nie skończyli marnie, a mianowicie, żeby się nasi ludzie nie zbuntowali, to trzeba wydać te dwieście sztuk złota, które tutaj mamy, w sposób mądry, to znaczy trzeba zrobić pola uprawne z jedzeniem i tutaj też hodowlę tych brumfów całych. Brumfy stawiamy w górach i tak też poczynię. Tutaj się teoretycznie powinno stawiać te uprawy na terenach, gdzie są dobre wiatry, żeby były żyzne te uprawy, ale już samo chodzenie tym eklezjastą, tym gościem z czapką, kapłanem i szukanie tych wiatrów po mapie może doprowadzić do tego, że przegramy. Tak w ogóle to nie wiem, czy o tym wspomniałem w pierwszym odcinku, jak omawiałem całą tą grę, ale my w tej grze gramy jako Marat. Ten Marat z tego słynnego obrazu Śmierć Marata to nie jest powiedziane nigdzie wprost, nawet w instrukcji, ale w momencie, kiedy się przegrywa, to, to, to wtedy jest ujawnione to, że jesteśmy Maratem. Postawiliśmy tak, dwie, dwie hodowle brumfów i sześć upraw pszenicy i teraz jeszcze wypadałoby postawić wiatraki, bo właśnie to dzięki nim będziemy zarabiać dalsze pieniądze, które będzie można wydawać na jeszcze kolejną rozwój państwa, kolejny rozwój państwa. Chciałbym też zauważyć, że upłynęło bardzo dużo czasu w czasie, gdy, gdy my to wszystko budowaliśmy. Całkiem możliwe, że w momencie, kiedy wyjdziemy teraz z powrotem do tego ekranu głównego, to się tam już zaczną jakieś wydarzenia dziać. Niezbyt dobre. I teraz, tak jak powiedziałem, w zależności od tego, gdzie postawimy młyn, to on będzie produkował coś innego. I ja proponuję w takim razie postawić trzy młyny na, w górach. W górach. Raz, dwa, trzy. Zostało nam dziesięć sztuk złota. O i od razu już się stało coś niedobrego. Eklezjasta gdzieś poszedł. Jeszcze raz, bo to jest pełne zdanie. Eklezjasta poszedł dziś w góry, aby medytować. Kwestionuje on e, swoją opinię o swojej roli w społeczności eoliańskiej. No, czyli nie jest, krótko mówiąc, zadowolony z tego, w jaki sposób sobie poczynamy. Teraz poproszę Trefnisia i w ty, tutaj zainwestujemy w te ośrodki kulturowe, pozostałą kasę. Uff, teraz konstabl nam zniknął, kurde. Według konstabla yy, Market finansowy, rynek finansowy jest zbyt nudny. Giełda została zamknięta, czekając na lepsze dni. Niestety nie będziemy mogli teraz sprzedać, a co, co za tym idzie, nie będę mógł się odkuć z pieniędzmi, ale jeszcze mam pana szpiega. Bo może tutaj się jakiś dobry deal pojawi. Kupię nowe, nieużywane latające statki. Wszystkie typy akceptuję za atrakcyjne ceny. Całkiem możliwe, że te młyny, które mam, już coś tam zdążyłem wyprodukować, więc kliknę OK. I dostałem czterdzieści K. No, tego też nie powiedziałem w pierwszym odcinku. Nasza waluta w tej grze nazywa się K. Tutaj też jak klikniemy na, na niektóre rzeczy, to, to jakimś takim przymiotnikiem nas określają. Akurat nie wiem, co znaczy słowo sumptuous. Sumptuous, sumptuous. Twój skarbiec wyrażony w K, naszej yy, walucie naszego pięknego królestwa. Yy, tak, yy, kontrola antywłamaniowa. Wciskam Enter. I szarkanianie zabili mistrza młynarza. Zabił został z-, zabity przez Crooksa, opłaconego przez złą szarkanię. Znalezienie jego zamiennika znajdzie, zajmie trochę czasu. No, także na y, poziomie trzecim trudności widać się dzieją takie rzeczy, że już trzech doradców nie ma, y, natomiast Eklezjasta wrócił. Zniknął też Leonardo. Y, czemu nie chce mi pokazać gra, że, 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 że nie ma go? Y, cierpiąc na alkoholizm i bezczynność, armia jest y, mocno zdestabilizowana. Komendant musiał się udać, aby walczyć z buntownikami. No skoro nie mamy co robić, to chociaż eklezjastą możemy spróbować. Nie wiem, poszukać jakichś wiatrów, może, może nawet tutaj. Przejdziemy może, nie wiem, gdzieś dalej. I jeszcze poszukamy. O, chyba znalazł dobry wiatr tutaj, bo się zmienił w wichurę. Tak, tutaj jest wiatr. Także y, tutaj należy coś postawić. Pójdziemy jeszcze w to miejsce. Też próbuję wyczarować. I też jest wiatr, więc akurat mi się udało, trafiło, że, że tutaj jest żyzna ziemia. Pomodlimy się jeszcze trochę o ten, o, o lepsze uprawy mimo wszystko. I wrócił nam wielki konstabl, a natomiast zła szarkania stała się silniejsza. Ten komunikat się będzie pojawiał co jakiś czas.
Wysoki konstabl, tak? Eee, najpierw wchodzimy tutaj. I teraz co my mamy? Nie mamy w ogóle w zapasie tego zboża, ale to nic nie szkodzi, bo jeszcze nie przegraliśmy, więc nasi obywatele nie głodują. Eee, mamy natomiast elementy stalowe i czyli tarcze i silniki, i mamy też śmigła. Czyli to produkują nam te młyny w górach, takie elementy. Sprzedamy wszystko. Sprzedamy, czyli czerwonymi. Teraz jeżeli ta cena, bo my zarabiamy tutaj pełne pieniądze, nie zarabiamy z przecinkiem żadnych groszy ani nic takiego. Jeżeli ta cena po przemnożeniu, czyli czterdzieści pięć razy zero przecinek dziewięć nie da pełnej liczby całkowitej, to wtedy jest ta liczba zaokrąglona zawsze na naszą niekorzyść. Jakbym się bardzo y, chciał upierać, to mógłbym obliczać, ile y, tych jednostek muszę sprzedać, żeby zawsze wyjść na liczbę całkowitą, ale y, nie chce mi się, także będziemy sprzedawać jak leci. dwieście jedenaście zarobiłem, znaczy mam teraz w skarbcu. Yy, I w sumie nie mam młynarza, a on by się już przydał, żeby kolejną infrastrukturę budować. Także może wejdziemy sobie do trefnisia i przeznaczymy trochę więcej pieniędzy. Tutaj jeżeli chodzi o tego trefnisia, to ta, te pieniądze przeznaczone tutaj, zainwestowane w te poszczególne centra się czasami zerują. Ja nie wiem, kiedy to się dzieje. Nie, nie rozumiem tego do końca. Teraz jak widać weszliśmy i, i było, były, była ta kasa, tak? Wrócił nam komendant, a ponieważ zła szarkania staje się silniejsza, to musimy postawić sobie już jakąś obronę. Teraz tak, szarkanianie są po prawej od nas. Tutaj jest ten cały wąż wodny, o którym wspominałem i wciąż zapomniałem za-, sprawdzić, jak on się nazywa. On ma swoją nazwę. I on powoduje, że nie można tutaj statkami pływać, tylko trzeba właśnie latać. I teraz tak, kulpery, czyli nasze działa przeciwlotnicze. Teoretycznie wydaje mi się, że powinno się je stawiać wzdłuż prawego brzegu, ale prawdopodobnie to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ animacja ataku na, na naszą krainę i tak jest... No nie odbywa się to w czasie rzeczywistym na tej mapie, tylko po prostu na tym głównym ekranie, gdzie, gdzie siedzą wszyscy radni. Także no ja to postawię sobie, nie wiem, tam gdzie się da. Tutaj na przykład jeden kulper. Tutaj drugi kulper. Tutaj może trzeci. Trzeba trafiać w ląd, a nie w wodę. Czwarty w lesie i nie wiem, piąty może jeszcze tu. Na razie to tyle. <laughs> Inkwizytor nas zdradził i dołączył do obrzydłej szarkani z względów finansowych. Musimy znaleźć takiego, który będzie mniej przekupny.
Okej, w tym międzyczasie powinni trochę wyprodukować nam nowego sprzętu, ale niezbyt dużo, także nawet się nie opłaca tego zbytnio sprzedawać. E, zobaczmy, być może się jakaś oferta tutaj trafi. Propozycja w miesiącu Dun roku siedem tysięcy sto pięćdziesiątego czwartego. Emisariusz z Duduli. Dudulia to jest w ogóle jakaś kraina, która w grze nie występuje, także to jest chyba taka sugestia, że w tej grze jest trochę więcej niż, niż tylko te dwie wyspy w, w świecie tej gry. Moje ludzie, mój lud cierpi z powodu wielkiego głodu. Wymienię całe twoje zbo-, z-, całą twoją nadwyżkę zboża na dobra wyprodukowane, czyli no, na elementy statków. Gubernator Dodoli. Czy tam gubernator Dodul. Yy, nie mamy niestety żadnego zboża w zapasie, także muszę mu niestety odmówić. Nic nie zarobiliśmy i w zasadzie to nie mam kurde za bardzo co robić, więc może eklezjastą i, i się modlimy o, o lepsze uprawy. Pójdźmy może jeszcze tutaj, sprawdzimy sobie, czy tutaj jest wiatr jakiś. Tutaj nie ma wiatru, więc y, tam będzie można stawiać pszczoły. Zamordowali eklezjastę. Wciąż nie mamy młynarza, a, wciąż, a on by się przydał, nie? Zobaczmy, czy tutaj będzie jakaś oferta. Wiadomość z Ogalabrus. Jestem atakowany przez złą szarkanię. Potrzebuję wsparcia militarnego. Ale chyba nie mam żadnego wojska, żeby ci udzielić wsparcie. A co będzie, jak zrobię OK? O, nie spełniłem swoich postanowień i oni już na mnie nie ufają. Jesteśmy oszustem, szwindlerem i kłamcą Gurza. Okej. No ja też mogę im zamordować kogoś na przykład, nie? Kogo? Szkoda, że nie można zabić tego e, młynarza, nie? Na przykład. E, to może tego inkwizytora. Sprawdzimy może gołąbkami, co tam u nas słychać. E, jakieś tam miasto wybrane. To też kosztuje K. I buntują się. O, jest zagrożenie głodem. I jest niezadowolenie w mieście, więc może wejdziemy teraz do Leonardo. Przeznaczymy trochę pieniędzy na te całe e, uniwersytety. To jest w ogóle szkoła magii w Sutiu. Dziwne, nie? To jest jakiś obserwatorium, uniwersytet w Eolotiu. Każde miasto ma swój. I z braku laku może można zaprojektować już nasz pierwszy okręt latający. I teraz, tak jak mówiłem, tutaj tak naprawdę projektujemy tylko elementy tego okrętu, e, próbując, żeby dobrze zbalansować jego prędkość, obronę i, i wagę przede wszystkim. Tarcze i silniki będą ważyć dużo, więc należy tutaj zamontować balony.
I śmigło. Śmigło dodaje chyba nam prędkości. Tutaj możemy na przykład żagiel. Każdy z tych elementów jakoś inaczej wpływa na statystyki tego statku. Niestety na tym ekranie nie widać, w jaki sposób wpływa. I to jest trochę słabe, bo fajnie by było jednak to widzieć. Teraz na ten statek też trzeba oczywiście dobrać odpowiednią załogę. Ja mniej więcej wiem, jak to, co tutaj trzeba zrobić. I na ten pierwszy Ikar wchodzi jeden kapitan i jeden pilot. Każdy statek potrzebuje jednego kapitana w zasadzie. I teraz tak, załoga jest doskonała, ale nie ma, nie ma siły ognia, bo nie dałem tego, nie dałem żadnego strzelca. Strzelcy są... Którzy to są strzelcy? Ci. To może kapitan nie jest potrzebny w takim razie. Zobaczmy. Tak, wciąż jest excellent, czyli jest potrzebny jeden pilot i jeden strzelec. Natomiast firepower jest average, jakbym dał jeszcze drugiego strzelca. Jest już good. Trzeci strzelec załatwi sprawę, żeby było excellent. Jest i excellent. Niestety waga statku trochę wzrosła i teraz w momencie, kiedy odpalimy test, teraz uwaga, uwaga, bo tego ekranu też jeszcze nie było widać, to ten statek może się nam rozbić. I już widzę, że to jest animacja, obejrzymy sobie w spokoju. Niestety nasz Ikar był y, za ciężki i się nie wspiął. Co ja chciałem rzec? A, że niestety widzę, że, że trochę za dużo obcinam z prawej strony i z dołu, bo y, już nie ma na tym ekranie tego y, pełnej ramki po prawej stronie. No cóż, poprawię to w następnym odcinku. Y, nie, y, załogi nie będziemy zmieniać. Kurde, nie chciałem tylko wychodzić. Jeszcze raz. Nie zapisało się. Cholera. Szybko jeszcze raz to zróbmy w takim razie. Mm, może tak. Dajmy trzy balony i śmigła. Jak to teraz wyjdzie? I tutaj pilota i trzech, trzech strzelców. Teraz ma trzysta. Załoga excellent i siła excellent. Sprawdźmy zatem. Dalej się rozpieprzył.
Może ten statek nie może mieć tarczy? Nie wiem. Wróćmy do mapy. Niestety tej animacji nie można przerwać w żaden sposób, także musimy ją, e, musimy ją oglądać. Musimy ją oglądać. I on ma polecieć do góry. Czego mu brakuje? No to raczej nie ma znaczenia, gdzie przyczepimy te elementy, ale coś, coś tu jest nie tak z tym projektem. Nie wiem, żagiel? Może to? No chyba, chyba będę musiał zdjąć tą tarczę, bo naprawdę on nie jest w stanie się wbiz-, w-, w-, wzbić w powietrze. A co by było, jakbym usunął silnik? Spadnie jego prędkość, ale też znacznie spadła jego e, waga. Dziwne, nie? Że statek będzie bez silnika latał. No, no szybowiec taki. Sprawdź może teraz. Wciąż nie. Okej. Nie mam też pojęcia, czym się różnią te dwa żagle. Znaczy, można porównywać sobie, w jaki sposób się tutaj te statystyki zmieniają, ale, ale tak naprawdę to jest... Yy, yy, czy są jakieś, jakieś ukryte zależności tutaj, to nie wiem. Wciąż jest ten statek za ciężki, a yy, wyeliminowałem przecież balona. Zobaczmy, czy poleci on bez tego w ogóle na przykład. Bez tarczy. Wciąż nie poleciał.
Jakbym spuścił ilość ludzi do jeden jeden. No i się udało. Lata cholera jedna. Waga jest teraz poniżej pięćdziesięciu, może o to chodzi tutaj. Natomiast niestety ten statek jest bardzo słaby w tej chwili. Mimo wszystko chciałbym spróbować jednak z tą tarczą mieć ten okręt i przynajmniej jeszcze jednego strzelca dodać. Z tym, że podejrzewam, że on się teraz rozbije znowu. No ale spróbujmy. W momencie, kiedy już ukończymy projekt tego statku, to wszystkie statki tego typu będą takie same. Żeby zmienić ten projekt, trzeba ten statek, wszystkie statki tego typu zniszczyć i dopiero wtedy można projektować nowy. Wyszło całkiem spoko chyba, także tak już to zostawię. Ok, powrócił mistrz młynarz, także szybko teraz do niego i budujemy tam, gdzie, tam, gdzie nam e, znalazł eklezjasta wiatry. Sprawdźmy jeszcze. Tutaj są wiatry. Czy to jest równina? Tak, to jest równina. Jak się kliknie prawym, to można, można się dowiedzieć, czy to jest równina, czy już góry są. Nie mogę budować na mieście. Ok. Ale mogę budować trochę pod miastem. I teraz zostało nam pięćdziesiąt, więc budujemy jeszcze jeden młyn i chyba tym razem zbuduję młyn sobie w lesie. dwadzieścia jeden sztuk złota. Może krówki za to? I teraz klikając prawym sprawdzamy, ile to produkuje surowców. Widać, że tam, gdzie jest wiatr, to jest trochę więcej. Niestety jednak to z czasem będzie spadać w dół. I to, co powinienem zrobić wkrótce, to przeznaczyć, zainwestować pieniądze w dany zakład produkcyjny. Zaczynając chyba od zboża właśnie po to, żeby ludzie mi tutaj z głodu nie umierali. <laughs> Ponieważ nie interesują ci dłużej jego próby, Joker decyduje się już nie pojawiać w radzie. Informuję cię, że jesteś grubym brumfem.
A to Joker. A w międzyczasie na pewno zdążyli naprodukować mi trochę rzeczy, także posprzedajemy co jest poprodukowane. I mamy też już projekty okrętów niewykorzystane, niezbudowane. O, z tego będzie trochę pieniędzy. To jest strasznie tanie, nie wiem w ogóle po co to jest tylko element ozdobny, kurde. Ale trochę nazbieraliśmy w magazynie zboża. O. Sprawdźmy, czy jest jakaś oferta. Za każdy kadłub z kruza. Ile miałem skruzów? No, mieliśmy dwa, chyba, albo trzy. E, to jest więcej kasy. A skoro jest więcej kasy, to trzeba dalej się rozwijać. E, teraz tak, tam gdzie nie ma wiatru w ogóle, to sobie postawimy pszczółki, ponieważ one wiatru, wiatru nie lubią. I trzeba teraz jeszcze stawiać te młyny na równinach. Trzy w lesie. I zrobimy inwestycje. Inwestycje zrobimy tam, gdzie jest żyzna gleba. W... O, już, już widać, że produkuje bardzo mało. Ale mimo wszystko zrobimy tutaj i damy na przykład trzydzieści, trzydzieści. Dlaczego się nie chce wpisać? Czy to trzeba zrobić klawiaturą numeryczną? Tak, trzeba zrobić klawiaturą numeryczną. Enter. Ile to dało? Nic. Wspaniale, po prostu. A w to, nie wiem, zainwestujemy pięćdziesiąt. Ile to dało? No to już trochę dało, bo teraz produkuję szesnaście zamiast, zamiast czterech. Eklezjasta znowu się udał, a wielki konstabl został zamordowany. Świetnie. W takim razie może tutaj będzie jakaś oferta dla mnie dobra. Nie mamy takiego statku, niestety. Pff, co mogę zrobić w takiej sytuacji, kiedy nie mogę zarobić żadnych pieniędzy? A wiem, co mogę zrobić. Mogę zrobić przerwę. Także w następnym odcinku kontynuujemy dziwną grę w Storm Master.